Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś zapraszam Was na slime z przepisu widza. Słuchajcie, jedna z Was napisała mi w komentarzu na karcie społeczności, że aktywatorem może być emulsja do higieny intymnej. Więc mam takie coś w łazience, stwierdziłam, że spróbujemy, dodamy klej i sprawdzimy, czy to się uda. Ja mam z Lactacyda, jeżeli macie jakieś sprawdzone, to koniecznie piszcie mi w komentarzu pod filmem, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję, a my zabieramy się za test. Przygotowuję sobie pojemniczek, do którego naleję niebieskiego kleju brokatowego. Zobaczcie, mam tutaj taki naprawdę fajny brokatowy, uwielbiam je. Dodam go niewielką ilość. O, taką dużą kropelencję. Zobaczcie, jak to wygląda. Super, mega mi się podoba. Dodam na razie samego płynu do higieny intymnej. Jeżeli się nie uda, to dodamy jeszcze sody oczyszczonej, którą mam pod ręką. Więc na razie dam e, taką jedną pompkę. Ok, dobra. I wymieszam to łyżeczką tutaj. Zobaczymy, co się stanie, czy w ogóle się to połączy. Wygląda to dość specyficznie. Na razie się to ze sobą łączy i zachowuje trochę jak slime. Ale dobra, jeszcze mieszam i jeszcze dodam jedną pompkę, ponieważ te aktywatory takie, ja to nazywam naturalne, one powodują, że ten slime jest bardziej miękki, bardziej szybciej rozpuszczający się. Dodaję drugą pompkę i mieszamy dalej. Jednak dodam tutaj trochę wody, bo co ja gadam, sody! Wody też bym mogła dodać, ale jednak jest to w postaci takiej lejącej się. Pomimo iż mam klej bardzo gęsty, to on no tak lekko się rozpuścił, więc dodamy jeszcze troszeczkę sody, by się upewnić, że yy, albo ten aktywator gra, albo ten aktywator nie gra. Więc tutaj sobie przysypię troszeczkę, czekajcie, żebyście widzieli. Niestety nic się wielkiego nie wydarzyło, a bardzo szkoda, bo miałam wielkie nadzieję, że a nuż widelec, rzeczy, które mamy pod ręką, e, sprawdzają się jako slime. No szkoda. Dawajcie kolejne przepisy, jestem ich bardzo ciekawa, mam nadzieję, że więcej będzie sprawdzonych, a nie tych takich strzelających yy, i wymyślających, ale liczę na Was i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!